Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej przed meczem Betard Sparta Wrocław, Platinium Motor Lublin. Mecz zaplanowany na niedzielę szóstego sierpnia o godzinie dziewiętnastej. Są z nami dzisiaj Jakub Król, dyrektor sportowy naszej drużyny, w zastępstwie Darka Śledzia, trener się rozchorował, i Lukas Fienhage. Hi Lukas. Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do szczegółowych pytań, na początek Kuba pytanie o pogodę, ponieważ są prognozy jakie są, dlatego powiedz proszę, czy mecz na ten moment jest zagrożony.
Wiemy, jakie są prognozy, tak naprawdę nie są one do końca korzystne, ale będziemy robić wszystko, tak jak zawsze robimy, aby nasz mecz się odbył. Ewentualną decyzję o odwołaniu podejmuje, wiadomo, tylko Ekstraliga Żużlowa. Będziemy czekać na ewentualny komunikat z ich strony. Na ten moment robimy wszystko, aby ten mecz się po prostu odbył.
Okej. Wpłynęły do nas pytania w serwisie Accredito. Pytania są od Łukasza Rusieckiego. Na początek, Kuba, pytanie do Ciebie od Łukasza dotyczącego meczu. Jaki jest plan taktyczny podczas jazdy bez Piotra Pawlickiego? Kiedy możemy spodziewać się jego powrotu? I czy szansę, przynajmniej w początkowej fazie meczu, będzie dostawał obecny tutaj z nami Lukas Fienhage, czy może ktoś inny z kadry U dwadzieścia cztery Beckhoff Sparty Wrocław?
Tak naprawdę jesteśmy jeszcze przed treningami, przed, przed, przed meczem i to one rozstrzygną, kto ewentualnie dostanie szansę. Jeśli chodzi o plan taktyczny, no to no, niezależnie od tego, kto to będzie, to pewnie będzie to podobnie.
I Ekstraliga. So what can you tell us about your goals for this season?
Uh, for me personally, I want to finish the season with uh, the under twenty-four team very good, like uh, individual score as much points as possible. Um, but next to this, we, we also want desperately to, to get a home win or a away win, doesn't matter. We don't want to finish the season with uh, any win. That's um, really not good. Um, except of this, I'm really happy and um, I really appreciate it that I get the chance to get inside the P G Ekstraliga and to have already ride in Leszno and um, probably also Sunday. Um, no, I'm happy about this and uh, very thankful for the chance it's given to me.
Mhm. A także Lukas mówi, że przede wszystkim jego cel na ten sezon no to jest jak, jak najlepiej dokończyć sezon w naszej drużynie U dwadzieścia cztery Beckhoff Sparta Wrocław. Tam jak najlepiej po prostu punktować do końca sezonu, no i przede wszystkim wygrać w końcu jakiś mecz, więc na tym się przede wszystkim, przede wszystkim Lukas skupia jako jeden z podstawowych zawodników i przy okazji jeszcze no, docenia bardzo szansę, że mógł wystąpić w naszej seniorskiej drużynie. Ostatnio w Lesznie, teraz mam nadzieję też na występ w niedzielę, więc za to jest bardzo wdzięczny i też tutaj liczy, żeby się pokazać z jak najlepszej strony. Kuba, kolejne pytanie jest do Ciebie. Dzisiaj ogłosiliśmy wypożyczenie Kevina Małkiewicza z Zoolesz G K M-u Grudziądz. Jakbyś mógł powiedzieć co nieco o okolicach tego wypożyczenia. No tak, i także czy Kevin dostanie szansę w najbliższym meczu?
No tutaj taka sama sytuacja jak przy poprzednim, przy poprzednim pytaniu. Tak naprawdę o wszystkim zadecydują treningi. E, jeśli chodzi o Kevina, to od dłuższego czasu już e, bacznie go obserwowaliśmy. To jest bardzo utalentowany chłopak, tak naprawdę pokazał to podczas wielu imprez juniorskich, gdzie potrafił wygrywać e, nawet mocno obsadzone turnieje juniorskie. Nie mówiąc już o serii Nice Cup, gdzie seryjnie tak naprawdę zdobywał komplety punktów. E, liczymy na to, że, że będzie w stanie być wartością dodaną naszej drużyny i wspomóc ją w najważniejszych meczach, które nas tak naprawdę czekają do końca sezonu.
Okay, uh, Lucas, uh, another question to you. Uh, another match uh, in P G Ekstraliga is ahead. Uh, can you tell us how do you feel <laughs> before this match?
Um, a little bit like before the first match, just a little bit more calm, uh, but still excited because it's the best league of the world. Um, no doubts about that. Um, I'm happy because it's a home match. I like this track, I know this track, and for me it's one of the best track in the world. Um, if everything works, I'm able to do points for sure, and um, I have, uh, I can keep my head up and uh, just be free in the match and uh, go on.
Okay. Kolejny mecz P G Ekstraligi przed nami, także zapytałem Lukasa, jak, jak się czuje przed, przed tym spotkaniem i przed kolejnym występem. Mówił, że podobnie jak przed tym pierwszym meczem swoim w Lesznie, tylko troszkę bardziej zrelaksowany.
Na pewno się bardzo cieszy, że jest to mecz domowy i że może pojechać właśnie tutaj przed wrocławską publicznością w najlepszej lidze żużlowej świata, także jest najbardziej, jak najbardziej pozytywnie nastawiony. Kuba, ostatnie pytanie. Tym meczem kończymy rundę zasadniczą. Kończymy ją niezależnie od rezultatu na pierwszym miejscu. Powiedz, czy jako sztab jesteście zadowoleni z całej tej rundy zasadniczej? No i jakie nastawienie towarzyszy całemu zespołowi przed playoffami?
No jako sztab jesteśmy oczywiście zadowoleni, ale wciąż najważniejsza część sezonu jest przed nami. Tak naprawdę najważniejsza część sezonu, także nie osiadamy na laurach. Próbujemy wykrzesać tak dużo, jak możemy jeszcze i przygotować się maksymalnie dobrze na pozostałą część sezonu, która będzie decydowała o medalach. Także na ten moment jesteśmy zadowoleni, ale wciąż pracujemy, by było lepiej. I na pewno w każdym z nas jest jeszcze potencjał, który możemy wykrzesać.
Super. To były wszystkie pytania, które przygotowaliśmy. Jeśli są pytania z sali, to zapraszam. Pytań nie ma. Także bardzo dziękujemy. Zapraszamy jeszcze raz. Mecz Betard Sparta Wrocław, Platinium Motor Lublin, niedziela, szóstego sierpnia, godzina dziewiętnasta na Olimpijskim. Do zobaczenia.
Sponsorem telewizji Klub.